Mistrz Franciszek Woźnikowski z Huty Baildon.
Te śruby, które wykonujecie, są bardzo pilne, bo brygada ślusarzy chce nawet skrócić tam remont. I zależy mi na tym, żeby te śruby były jak najszybciej gotowe.
No postaram się, żeby je w terminie wykonać tak, żeby wszyscy podążyli, jeżeli jest sprawa awaryjna.
Dziękuję panu.
Chwilą otrzymania wiadomości, o, że istnieje możliwość wysłania naszego pracownika do technikum bytomskiego, na kolektywie rozpatrzono kandydatury i wytypowano kolegi Woźnikowskiego. Rozpatrując całokształt jego dotychczasowej długoletniej pracy, wydawało nam się, że kandydatura jest najbardziej odpowiednia ze względu na to, że wykazywał się zawsze umiejętnością zorganizowania pracy na wielu odcinkach prac remontowych oraz umiał współpracować z pracownikami podległymi mu oraz wykazywał duże wiadomości praktyczne, lecz brakowało mu dotychczas teoretycznego podkładu, który umożliwiłby mu pełne wykorzystanie swoich zdolności i umiejętności kierowania ludźmi.
Przystępujemy do wykonywania ćwiczenia. Celem będzie przerysowanie połowy pola widocznego w okularze mikroskopu i zaznaczeniem strzałkami zaznaczenie, co które ziarno oznacza.
Skorzystali z szansy. Starali się jak najlepiej wykorzystać ją z pożytkiem dla siebie, rodziny, macierzystego zakładu. Zaangażowali ambicje i honor. Jeszcze do niedawna pracowali na przodkach kopalnianych, wytapiali surówkę i stal w hutach, szlifowali korpusy dla precyzyjnych maszyn i urządzeń. Teraz postawili przed sobą również niełatwe zadanie – zdobycie cenzusu z technikum. W gronie słuchaczy szkoły znalazł się również robotnik Huty Baildon w Katowicach, Franciszek Woźnikowski.
Wracając z technikum, został zatrudniony u nas na stanowisku mistrza kuźni Wydziału Remontów Mechanicznych. No i po tym krótkim okresie trzymiesięcznym pracy na tym stanowisku można już powiedzieć, że propozycje były jak najbardziej słuszne.